Siemanko, witam wszystkich, na mnie mówią Jerry, słuchajcie, to jest pierwszy odcinek jedynek, jedziemy z pierwszą serią na moim kanale, mamy już graczy, którzy są gotowi do rozgrywki, jest to Smoke i Hartek, obaj panowie to lemy, zobaczmy, co się urodzi, wpisuję już odpowiednią komendę i jedziemy, słuchajcie, z pierwszą rundą, bardzo proszę, Hartek kontra Smoke. Zobaczmy, co się urodzi w rundzie numer 1. I Hartek, słuchajcie, robi użytek z kałaszka i mamy pierwszą rundę dla niego. Bardzo, bardzo się cieszę, słuchajcie, że ta seria doszła do skutku. Mam nadzieję, że słuchajcie, będzie bardzo dużo odcinków i że to nie będą tylko wzmagania 1 na 1, ale też na przykład 2 na 2, 3 na 3, już o tym mówiłem w prologu zresztą, a tymczasem remisuje Weed i mamy 1 do 1. Trójeczka na liczniku rund. Zobaczmy. Na spokojnie Smoke cały czas z M4, Hartek z kałaszkiem. Aha, rzeczywiście zapomniałem, że na tej mapie tak jest, że po stronie CT się grałem czwórką, a po stronie Terro kałaszkiem. Oczywiście są też dostępne AWP-ki, które są w tych dwóch wieżach w rogach mapy. I słuchajcie, czwarta runda kończy się zwycięstwem Hartka i mamy 2 do 2. Bardzo spoko, bardzo się cieszę. Jedziemy, słuchajcie, z rundą piątą i Hartek po raz drugi z rzędu, bardzo proszę, i mamy 2 do 3. Słuchajcie, przypomnę wam tutaj z tego miejsca na początku filmu, że do drugiego odcinka możecie się zapisywać właśnie w komentarzach pod tym odcinkiem. Jedziemy, słuchajcie, z meczykiem. Hartek po raz trzeci. Zobaczmy, co się urodzi w rundzie numer 6. Hartek kałaszek i zdobywa frag, słuchajcie. Czwarty z rzędu, no. To już jest przewaga 3 rund. Jedziemy z ósemeczką. Skupieni obaj panowie, mieliśmy drobne problemy przed odcinkiem, ale na szczęście już je rozwiązaliśmy i po raz piąty Hartek zdobywa frag. Bardzo spoko, obaj panowie cały czas na dole. Nie zmieniają poziomów, a jest tutaj dużo możliwości, naprawdę można wyjść właśnie na górę, jak to zrobił Smoke i tym razem to on zdobywa frag trzeci, ale to cały czas 3 rundy przewagi Hartka. Jedziemy z rundą numer 10. Przypominam, gramy do 13 wygranych rund. Jedziemy, słuchajcie, i Smoke. Smoke po raz drugi z rzędu, no ewentualnie, ewidentnie, <laughs> przepraszam, seria fragów dla niego. Przypominam, to jest na żywo, słuchajcie, nie ma żadnych cięć, także za jakieś tam słówkowe błędy bardzo przepraszam. No i cóż, jedziemy dalej. 4 do 7, 3 rundy przewagi Hartka. 12 runda.
I odpowiada Smoke, słuchajcie, 5-7. Tak się kończy połóweczka tego spotkania. Przypominam, to jest mapa Terro. <laughs> Wiem, zawsze tak mówię, co nie jest do końca fajne. Ale cóż, jedziemy, słuchajcie, z drugą połóweczką. Szybki meczek. Chciałbym robić takie dwa odcinki w tygodniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Wszystko zależy od was, od waszej aktywności. Dzisiaj rozdajemy fioletowy skin, znowu Smoke. Fioletowy skin, słuchajcie, wraz ze wzrostem popularności tej serii mam nadzieję, że te skiny będą coraz fajniejsze, coraz lepsze, a może nawet kiedyś kosy. <laughs> Zobaczymy, słuchajcie, wróćmy do spotkania, 14 runda i 6-7. Właściwie już remis. Zobaczymy, jak sobie radzi w takim razie Hartek. Już zlokalizował przeciwnika, ale niestety pada, słuchajcie, 8-7. Prowadzi Smoke. 16 runda, jedziemy. Żaden z panów się nie połasił na snajperkę, być może nie wiedzą, że te snajperki tutaj są dostępne. Tymczasem Hartek remisuje, słuchajcie, któryś raz już z kolei. 17 runda na liczniku. Ależ głowa szybka teraz w wykonaniu Smoke'a i bardzo proszę, 9-8. A ciężko się komentuje 1 na 1, ja to wiem. Ale tu chodzi o wasze emocje, chodzi o pamiątkę dla was. Taki zawodnik sobie zawsze może do tego filmu wrócić, słuchajcie. I wydaje mi się, że mega, mega spoko pamiątka to będzie dla niego. No cóż. Wyszedł na wieżę teraz Hartek i zdobywa frag. Zobaczmy, czy weźmie AWP. Nie. Nie połasił się. Został z M4. 9-9 tymczasem i 19 runda. Na liczniku rund szybko odpowiada Smoke głową i 10-9. Obejmuje prowadzenie. Jedziemy. 20 runda. Teraz panowie na górze i Hartek odpowiada. No frag za frag. Zobaczcie, jak bardzo wyrównane jest to spotkanie. Ach, no, wyczuwam dogrywkę. No i Smoke, słuchajcie. 11-10. No cóż, zobaczmy. Ma teraz szansę Smoke, żeby objąć dwurundowe prowadzenie. Zobaczmy. AWP w jego rękach i niestety nie trafia. Nawet nie obija przeciwnika, sam nie... <laughs> Tak jest, a sam pada i no mamy remis, słuchajcie. 11-11, zobaczmy. Tak jak mówię, wyczuwam remis. Perspektywa Hartka. 23 runda. I jednak Smoke, słuchajcie, i meczóweczka dla niego. Zobaczmy. Czy będziemy mieli remis? Czy zwycięstwo Smoke'a to będzie finałowa runda? Obity już do 11 HP Smoke. Hartek do 78 i wyrównuje. Udało się. Udało się, słuchajcie, mamy dogrywkę.
Kurde, mam czat odpalony i trochę mnie to rozprasza. Nic, słuchajcie, zobaczmy. Pierwsza runda dogrywki. Jedziemy. I Smoke. Ależ głowa. W ogóle fajna mapka, polecam. Aim Deathmatch się nazywa. Wróćmy do meczyku, druga runda. Obaj panowie na dole, na górę kto wyszedł? <clears throat> Hardek. I zdobywa frag. I znowu mamy remis. Och, bardzo wyrównane spotkanie, słuchajcie. No cóż. Trzecia runda dogrywki wygrana przez Hardka. I teraz zamiana stron. W ogóle jak ja komentuję dziwnie. Przepraszam wszystkich. No to, ale to chyba nie szkodzi, myślę. I 14-13 prowadzi Hardek. Zobaczmy, co się urodzi. Zlokalizował przeciwnika. Próbuje z góry. Przeciwnik wpadł na ten sam pomysł i efektem tego jest frag dla Hardka. Ale tylko 14 HP na jego koncie zostawił mu przeciwnik. Idziemy, słuchajcie, to jest chyba meczowa runda dla Hardka i tak jest! Jest, słuchajcie, zwycięstwo Hardka. Gratuluję serdecznie. Tak się zakończył pierwszy odcinek jedynek. Komentarz średni, meczyk spoko. Także jeszcze raz przypominam, zapraszam was do zapisywania się do drugiego odcinku właśnie w komentarzach pod tym. Zapraszam was do zostawienia łapy, takiej lub takiej, jak wolicie, i oczywiście do dzwonkoSUBA. Widzimy się na live'ach. Trzymajcie się. Cześć!